Witam Was w kolejnym dniu z świnką. Od kiedy świnka jest w domu i dzisiaj jest już dzień czwarty. Wczoraj przyszedł mi mail, że już paczka jest w drodze. Paczka, którą zamówiłam dla świnki ze sklepu internetowego The Pig. Ale nie wiem, czy dzisiaj dojdzie, więc jak dojdzie, to nagram Wam unboxing. Dzisiaj kupiłam nowy dodatek do Simsów, który wyszedł chyba, nie wiem, czy dzisiaj wyszedł, czy no jakoś na dniach wyszedł. Nie wiem dokładnie, czy dzisiaj była jego premiera. Najnowszy dodatek Licealne Lata. Rzadko kupuję w wersji pudełkowej, ale teraz akurat oj, spadło. No Maja, chodź tutaj. Maja dzisiaj coraz bardziej się interesuje świnką, właściwie chyba od wczoraj. No i tak to wygląda. Tak stoi na dwóch łapkach i obserwuje prosiaka. Jeśli gracie w Simsy, to możecie mi napisać, czy planujecie kupować ten dodatek, czy raczej nie. Arbuza i zastanawiam się, czy Maja lubi, bo Maja nigdy nie próbowała arbuza, a pisaliście mi kiedyś, że wasze pieski lubią. Dlatego może dam jej kawałeczek i zobaczymy, czy zje. Malutki na próbę, chodź Majeczka. Chyba nie lubi. Niestety. Mai arbuz nie smakuje. Bo myślałam jej na przykład zrobić na tej macie do lizania arbuza. No ale jak nie lubi, no to nie ma sensu jej robić. Skoro Maja nie chce arbuza, to pomyślałam, że spróbuję dać kawałek śwince i chomikom. Moje chomiki nigdy nie próbowały, ale może też im dałabym troszkę. Oczywiście wiem, że arbuz może być tylko dla gryzoni jako okazjonalny przysmak raz na jakiś dłuższy czas. No ale moja świnka, zarówno chomiczki spróbują po raz pierwszy. No już tutaj przyszłam do prosiaczka.
Spróbowała. Nie wiem, czy jej zasmakował, bo ugryzła i uciekła. Ale na razie jest taka płochliwa. Arbuz posmakował. Tylko że na ugryzie kawałek i ucieka się schować. I teraz arbuz dla chomików. Chrupkowi, jak widać, arbuz posmakował. Chrupcie, tu ci włożę do miseczki, żebyś sobie jadł. Teraz arbuz dla orzeszka. Orzeszek tam się zakopuje w trocinę, ale pewnie jak poczuje, to przyjdzie. No Orzesio. Orzeszkowi też smakuje. Chomikom najbardziej arbuz posmakował. Dobra, Orzesia, może tu ci położę. Będziesz sobie sam już jadł. Przed chwilą byłam w paczkomacie. Ja już wam tego nie nagrywałam, ale odebrałam paczkę. Naprawdę jest olbrzymia. I pokażę wam, co w niej zamówiłam. Jest to druga część wyprawki dla świnki. Zamówiłam sporo rzeczy, więc paczka dlatego jest taka duża. Jeszcze tu ma zamykanie. I tu. Sporo tego wszystkiego jest. Nie wiem w ogóle, co to jest. To są chyba tylko papiery, żeby zabezpieczyć paczkę. Oczywiście Maja wszystkim się interesuje. To są papiery. Pierwsza rzecz to są zabawki dla świnki morskiej. Truskawka i buraczek. Drewniane do gryzienia. Dalej mamy taką miniaturową szufelkę z łopatką, znaczy czy z szczotką, nie wiem, do sprzątania po prostu w akwarium świnki.
Zamówiłam paśnik. Chociaż mam paśnik, ale ten bardzo mi się spodobał. Pomyślałam, że przyda mi się na przykład drugi paśnik, bo może jak świnka będzie miała częste wybiegi, no to paśnik. No ja poczekaj, pokażę ten paśnik. To są jego wymiary. Paśnik drewniany dla gryzoni i królika. Zamówiłam bardzo dużo trocin, ale te trociny zamówiłam z myślą o chomikach, nie o śwince, ponieważ chomiki nie mają już trocin, przyda mi się zapas trocin dla nich. Dlatego zamówiłam taką wielką paczkę trocin. Tu jeszcze zamówiłam książeczkę zdrowia dla świnki. Nie wiem, czy mi się przyda, ale skoro już robiłam zamówienie i tam była ta książeczka, to... A i zamówienie robiłam w sklepie The Pig. To jest waga. Postanowiłam, że będę za jakiś czas ważyć świnkę. No i zamówiłam w tym celu tą wagę. Nie wiem co... A nie, już wiem chyba co to jest. To jest podkład nieprzemakalny na wybieg dla świnki. Tak, on ma też takiego jakby taką folię tutaj z tej drugiej strony, a z tej strony ma mięciutką tkaninę. No i pomyślałam, że na wybieg fajnie takie zamówić, bo nic nie przemoknie, jakby świnka zrobiła siku, a jednocześnie będzie jej mięciutko. I widzę, że bardzo ładny kolor, bo tam nie było możliwości wyboru koloru, ale bardzo ładnie mi przysłali. No i co, teraz wam pokażę, co jest tutaj, bo tu już chyba nie ma... A nie, przepraszam, jeszcze jest coś. Co to jest? Aha, gryzaczki. Naturalne gryzaki to są chyba gałązki, gruszki i jabłoni. Dla prosiaka. Maja po mnie chodzi w ogóle. Majka, co ty wyprawiasz, to naprawdę wchodzisz do tej paczki. Suchy szampon dla gryzoni. Czyści, odświeża, pielęgnuje, regeneruje. Nie wiem, czy mi się takie coś przyda, ale pomyślałam, że już lepiej na wszelki wypadek zamówić suchy niż takim zwykłym szamponem. Maja, nie szczekamy. I domek. Zamówiłam domek, ale teraz patrząc na ten domek, to on będzie chyba za duży. Chociaż tam pisało, że to jest domek dla świnki.
No nic. Zobaczę później, jak złożę, bo on jest do złożenia. I tak, tu już nie ma nic innego oprócz tych trocin. Olbrzymiej ściółka drzewna odpylona dla królików, świnek, szynszyli i chomików. I teraz weźmiemy się za to, co jest tutaj. Tu nam coś wypadło. Szczotka z takiego miękkiego włosia dla świnki, a tu jest chyba też dla kota. Ale to było w dziale dla świnek, to chyba bez różnicy. I tu wzięłam jej coś do jedzonka. To jest suszona marchewka, tylko w takich plastrach. W ogóle tak pięknie coś tutaj pachnie w tej paczce. Może ten szampon, nie wiem. Ciasteczka truskawkowe. I jeszcze mniszek lekarski. Bardzo fajne te pudełeczka, widzę, są. I krwawnik. Zamówiłam również kuwetę, ale jak teraz patrzę, to być może ta kuweta wydaje mi się taka wielka. Może ja mam takie wyobrażenie, dlatego może moja świnka na ten moment jest bardzo malutka, a ona przecież jeszcze urośnie i mi te rzeczy wydają się takie duże dla niej. I to są wszystkie rzeczy, które zamówiłam, jest ich całkiem sporo. Maja trochę rozczarowana, że nie ma nic dla niej. Teraz postanowiłam, że złożę ten domek. I też się tak zastanawiam, jak on na razie będzie duży, chociaż nie wiem, zobaczę jak wyjdzie. To mogłabym w sumie poczekać i ten domek dopiero dać śwince, jak będzie większa, a na razie niech będzie w tym już swoim. Ale zobaczę, jak on po złożeniu będzie wyglądał, bo tak wydaje mi się taki duży, ale może po złożeniu inaczej to się prezentować, więc tu mamy z tyłu taką instrukcję szybką. Domek całkiem duży. Wydaje mi się, że spokojnie wystarczyłoby dla dwóch świnek. Dlatego na pewno mi się przyda. Na razie chyba świnkę zostawię w tym małym, chociaż może przymierzę, jak w tym domku, jak on będzie się prezentował w akwarium. Zastanawiam się, czy trochę on nie jest za wysoki do mojego akwarium.
Ale jak będę miała dwie świnki, no to będzie ten domek idealny, no bo... Tak, bo Maja już tam głowę wsadza. No bo ten, co mam, no to dla dwóch świnek rzeczywiście może być za ciasno. Majeczko, ty wszystko zasłaniasz. Myślę, że teraz mogę dać śwince te zabaweczki z firmy Trixie. Ona już tutaj patrzy, co to jest. Więc nie wiem, czy jej tak, może tu jej położę jedną, tu drugą. Maja, co ty chcesz, świnkę? No to wszystko, te wszystkie te rzeczy porozwalane będę musiała pozbierać. Jeszcze wam pokażę, jak ten paśnik wygląda po rozwinięciu. Ten paśnik bardzo mi się spodobał. Tylko właśnie problem jest, no bo to właśnie taki komplet chciałam, ten paśnik z tym domkiem. A problem jest w tym, że są te rzeczy trochę za wysokie, a ja akwarium mam trochę za niskie. No i boję się, że jak ten domek, bo on ogólnie tak się zmieści do akwarium, tylko jest problem wysokości, że on jest tak wysoki, że boję się, że świnka wyskoczy na ten domek i z tego domku wyskoczy z akwarium. Nie wiem, czy to możliwe, że świnka tak będzie robić, ale ciężko jest mi przewidzieć jej zamiary. I trochę obawiam się, że mogłaby wpaść na taki pomysł, bo tak to ogólnie domek jest fajny. Ja miałaby taki duży, obszerny domek. Tylko boję się, czy ona by rzeczywiście po tym domku nie wyszła. Ja ten paśnik przymierzę, ale ten paśnik też się zastanawiam, czy... No nie wiem, właściwie jeszcze co zrobić, muszę jeszcze pomyśleć. Ale i tak wszystkie rzeczy na pewno wykorzystam, bo jak w przyszłości będę miała dwie świnki, no to wtedy i tak będę musiała kupić większe akwarium, więc wtedy kupię też wyższe akwarium, żeby było wiadomo, żeby wszystkie te rzeczy się zmieściły też pod względem wysokości. A na razie, jeżeli nie do akwarium, to będę mogła te rzeczy używać po prostu na wybiegu dla świnki, ponieważ mam zamiar śwince robić często wybiegi. I tylko jak już się oswoi, no bo na razie ona jest przestraszona, więc nie może jeszcze mieć wybiegów. Ale później już będę jej robić wybiegi, więc będzie akurat na wybiegu mogła mieć tutaj domek i też paśnik. No i właśnie z myślą o wybiegach kupiłam tą matę. Tylko nie wiem właściwie, zapomniałam chyba zwrócić uwagę, jaki ona ma rozmiar. Jeśli ten filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych. Tutaj, jak widzicie, prosiaczek zaczyna interesować się zabaweczką. Tu ma buraczka.